To nie szczury, tylko króliki. I nie brykają, są bardzo grzeczne.
Uciekły! A! Gdzie się podziały?
O, tam!
Polujemy na króliki.
Uciekają! Wbiegły na widownię. Przynajmniej trzymają się razem.
Tylko tam za chwilę zacznie się koncert orkiestry.
Gdzie się podziały?
Zacznijmy od szukania ich długich uszu.
Za dwie minuty zaczynamy przedstawienie. Oczekuję pełnego skupienia do tego czasu. Żadnego rozluźnienia i żadnych wędrówek podczas rozgrzewki.
Słyszałaś go? Mamy dwie minuty. O! Ech. Super brzmienie.
Hej, powodzenia!
Okej, raz, dwa, trzy, cztery. O, o!
O, o, mamy już wszystkie, czy o, o, jednego brakuje?
Widzę go!
Jest dyrygent! Zaraz zobaczę królika, nie wiem, co robić!
Mam pomysł. Nie ma teraz czasu na zmartwienia!